Cześć, witam. Dzisiaj chciałbym pokazać program Designrr. Jest to taki program, w którym możemy po prostu zrobić e-booka, który będzie właśnie w formie P D F, czy też nawet w formie takiego flipbooka, czyli że można będzie przewracać kartki. Po co robić w ogóle e-booki? No to jeśli zajmujesz się właśnie, nie wiem, marketingiem, czy chcesz się nim zajmować, to czytając najróżniejsze, nie wiem, książki, poradniki, kursy i tak dalej, to gdzieś tam każdy mówi o tym, że warto mieć coś takiego właśnie jak e-book, choćby po to, żeby gdzieś na początku tej drogi dać komuś na przykład coś za darmo, albo na przykład, żeby stworzyć jakiś mały produkt, który nie będzie kosztował dużo, a jeśli go faktycznie będziemy sprzedawać w dużych ilościach, to możemy świetnie zarobić, czyli ta praca, którą raz wykonamy, będzie mogła przynosić stale fajne profity lub oczywiście przez jakiś tam czas, kiedy po prostu go promujemy i kiedy on jest na topie. Ja w tej chwili właśnie chcę taki e-book stworzyć. To jest e-book, który przy współpracy z kancelarią prawną będziemy robili dla nowożeńców, jak zawierać umowy w czasie pandemii i te wszystkie takie rzeczy, czyli akurat to, co jest w tej chwili, kiedy nagrywam, to jest na topie. Yy, więc zrobimy też i stronę sprzedażową, to wszystko i no i ktoś, kto kupi taki e-book, który ma w założeniu kosztować czterdzieści siedem złotych, no fajnie, żeby też to otrzymał w jakiejś oprawie, prawda? No bo <clears throat> ja go mam w tej chwili w formie w Wordzie, mógłbym z Worda zrobić po prostu P D F-a i koniec. Ale uważam, że jeżeli cokolwiek, nawet jeśli ten produkt dajesz za darmo, to fajnie jest to, żeby ten człowiek po prostu wiedział, że otrzymuje od Ciebie świetną wartość, bo jeśli ktoś otrzyma od Ciebie coś za darmo lub w jakiejś niskiej cenie i zobaczy, że Ty się postarałeś, że to jest ładnie wykonane, że to jest naprawdę miło i sympatycznie, to pamiętaj, że tym bardziej on później chętniej skorzysta z Twoich usług, czy kupi jakiś tam produkt, bo będzie wiedział, że o, skoro kupiłem to coś lub dostałem za darmo i było tak bardzo fajnie oprawione, tak, tak świetnie przygotowane, to tym bardziej ufam, że to jeśli kupię coś, co, co kosztuje więcej, to będzie lepsze. Ok, to tyle jeśli chodzi o wstęp.
Ja już jestem zalogowany do systemu. Ten system też znajdziesz w narzędziach marketingowych na stronie Sztuki Marketingu, więc zasada jest taka, że można korzystać ze wszystkich narzędzi w jednym abonamencie, co uważam, że jest świetne, dlatego że no, tych narzędzi marketingowych jest całe mnóstwo i niestety mm, kusi, żeby i to kupić, i tamto kupić, i po prostu robią się jakieś tam abonamenty miesięczne, po prostu można nawet i kilka tysięcy wydawać miesięcznie, no ale trzeba by było zarabiać. Więc stąd też nasz taki pomysł na te narzędzia marketingowe. Ok, jestem za, e, zalogowany, no i tak naprawdę to, co muszę zrobić, to po prostu zacząć go tworzyć. Więc teraz, kiedy mm, tutaj mam taką możliwość, że mogę po prostu, e, po prostu z dokumentu doc, e, mogę to zaimportować też z bloga, e, mogę też zaimportować, zobaczmy, z Facebooka lub po prostu zacząć sobie budować. Ja w tej chwili przetestuję, co zrobić, czyli po prostu mam już go w doku przygotowanego, więc po prostu tą pierwszą taką podstawową opcję robimy i działamy. Ok, teraz tak. Um, tutaj mam coś takiego, że muszę napisać tytuł. Ok, już sobie ten tytuł y, przepiszę. Ok, tylko ja nie lubię takich drukowanych, więc będę chciał to jednak szybko przepisać. Ok, ja tutaj szybko przepisałem to, tak jak mówię, no, no nie używamy raczej takich po prostu wielkich liter wszędzie, bo to, to nieładnie wygląda. Wiem, że niektórzy tak lubią, ale ja nie bardzo. Ok, jak uniknąć kosztownych błędów, takie tutaj jeszcze zobaczymy, to później sobie będziemy redagować. No i teraz co? Po prostu wgrywam z komputera ten plik. Ok, to mi się konwertuje. I teraz ja w tej chwili to, co mogę wybrać, to jakąś taką szatę graficzną. Po prostu tutaj mamy sto różnych gdzieś takich gotowych podpowiedzi. Akurat nie mam takiej typowej, która chyba by mi się tutaj jakoś super przydała, ale to i tak sobie dostosujemy.
Ok, ja na razie, tak, to oczywiście możemy sobie też zobaczyć podgląd, prawda? Czyli jeśli coś by nas interesowało, zanim po prostu e, wgramy, to możemy jak najbardziej sobie zobaczyć. Czyli że tu będziemy mieli jakiś obrazek, ten obrazek oczywiście jest do zmiany i tu mamy jakieś takie możliwości. Ja to sobie użyję. E, Później pokażę też, że można e, zmieniać to, więc to też nie jest problemem. Ok, i on mi od razu to, co zrobił, to po prostu um, przerzucił te wszystkie e, rzeczy już w gotową po prostu, e, prawda, poukładane. Więc to jest też fajne, że to e, bardzo ładnie oszczędza czas. E, ok, i teraz tak, ja bym tutaj jeszcze chciał coś takiego zrobić. Mm. Dobra, tu widzę jakąś literówkę mam. Po prostu mamy edytor i możemy tutaj sobie wiele rzeczy pozmieniać. Możemy zmienić czcionkę, e, możemy sobie zmienić te wszystkie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Ok, pierwsze co, co ja bym się zajął, to po prostu zmienimy sobie ten obrazek, prawda? Żeby to był taki bardziej e, gdzieś związany e, z weselem. I teraz to, co możemy zrobić, ja tu już sobie taki jeden gdzieś tam znalazłem, ale możemy sobie jeszcze jakiś jeden poszukać. Po prostu wpiszemy sobie wedding. Ok. Oczywiście możemy sobie coś przygotować gdzieś w innym programie, prawda? Poszukać, zrobić tą okładkę. Może to by było lepsze, bo jest takie bardziej pionowe. Ok, teraz tak. No niech zostanie to. Ja bym zrobił to w ten sposób, że tak. To sobie przeniesiemy i tu napiszemy, jak uniknąć kosztownych błędów. Ok, zmniejszymy sobie teraz to, powiedzmy w ten sposób. Um, sobie zrobimy, żeby to było na środeczku.
Ok. Możemy minimalnie jeszcze powiększyć. Teraz tak, możemy sobie jeszcze tutaj zrobić background. <clears throat> Czyli zrobimy sobie tutaj jakieś tło. E, powiedzmy takie ciemne. I teraz zrobimy sobie e, opacity, czyli tę taką przeźroczystość, tak żeby to e, było troszeczkę czytelniejsze, prawda? Ok, ja bym jeszcze zrobił odstępy od linii. Dobra, i to minimalnie jednak damy wyżej. Aha, no i zrobimy znak zapytania oczywiście. I teraz jak to nam się tak rozszerzyło.
Ok, czyli to byśmy mieli taką e, stronę tytułową. No i teraz jak gdyby możemy się zająć e, dalej, co z tym wszystkim zrobić. Więc to jest ok. To ja bym przeniósł po prostu e, gdzieś w dół. O, fajna opcja, że od razu nie trzeba nic przesuwać, tylko kliknąłem, już było. Czyli sobie na ten najechałem. Aha. Dobra. Ok, zanim poprawimy sobie wszystkie rzeczy, czyli poprzenosimy tego typu e, linijki, zrobimy sobie jeszcze coś takiego jak tutaj właśnie tą taką stopkę. Ja tutaj dodałem w tej chwili coś takiego, no ale chcemy, żeby to nam się pojawiło na wszystkich innych stopkach. E, zobaczmy, czy jeśli ja coś takiego zrobię, czy to automatycznie mi przeniesie. Dobra, nie przyniosło mi to automatycznie. E, tu jeszcze zobaczmy sobie, ja tu mam coś takiego, że zastosuj tekst do wszystkich stopek. OK. Klikam, sprawdzamy. OK. I już mam to we wszystkich e, stopkach. Więc to jest OK. E, więc teraz tak, tu mam jeszcze napisane page. Ja nie chcę, żeby to było page, więc sobie tu spróbujemy to zmienić. To będzie w ustawieniach. I tu po prostu to słowo page sobie zmienimy na strona. OK, i dzięki temu mamy tutaj strona, prawda? I nam ładnie numeruje. Gdybyśmy chcieli ten kolor jeszcze, na przykład minimalnie sobie zmienić, to myślę, że to jest to. A sprawdźmy w takim razie, na razie ja sobie ten kolor skopiuję. Gdyby się okazało, że nic sensowniejszego nie wymyślimy. Tak, czyli to jest ten kolor. Powiedzmy, że chcemy jednak, żeby to było ciemniejsze, bardziej widoczne, prawda? To jak najbardziej możemy sobie coś takiego zastosować. Ok, więc to mamy. Ja tutaj klikam Save, żeby to nam się zapisało. Dostaję też komunikat. Ok, sprawdźmy teraz po kolei, co mamy i tak naprawdę będziemy już się zbliżali tutaj już do finalizacji naszego projektu. Czyli tak, mamy, um, aha, tutaj jeszcze widzę, że to nam się nie zmieniło, ten tekst.
E, zmieńmy sobie ten tekst na ten e, Railway. Ok, dajmy save, żeby później nie było, że to nam się nie zapisało. Sprawdźmy sobie w takim razie, jak to w tej chwili nam wygląda. Ok, wydaje mi się, że jest całkiem nieźle. Tu jeszcze ważna rzecz, jeśli na przykład coś poprawiamy i potrzebujemy, to możemy, e, zobaczmy, jak najedziemy na taki y, blok, to możemy tu, widzimy, duplikować, wklejać i tak dalej. Czyli jeśli ja na przykład tutaj chcę wkleić jakiś blok, bo tutaj jednak coś pasuje mi do tekstu, to najeżdżam sobie na plusik i tu mogę dodać na przykład właśnie, czy to lista, czy to taki paragraf, czyli coś takiego, czy jakiś cytat i tak dalej, czy nagłówek, czy tabelkę, czy listę jakąś tam numerowaną. Ja teraz sobie dodaję ten taki nagłówek, czyli po prostu drag and dropem wjeżdżam i tu ustalam, że ma być ten nagłówek, prawda? I w tym momencie ja sobie tutaj po prostu znowuż klikam dwa razy. Mogę teraz edytować taki tekst. Wklejam to, co potrzebuję, czyli sobie edytuję, po prostu robię tutaj brakujące rzeczy, które potrzebuję dodać. I w ten sposób jak najbardziej mogę um, edytować, dodawać teksty. Mało tego, tutaj zauważmy, że w tym plusiku mogę, <clears throat> jeśli chcę, jak na przykład jakiś tekst dodać, czy obrazek, czy coś, co ma być na przykład w jakimś tam kolumnach, czy osadzić wideo, czy jakiś obiekt. To świetna rzecz, żeby właśnie budować w ten sposób po prostu sobie tą ofertę, czy tego P D F-a, czy tego e-booka, co, cokolwiek robimy. Możemy sobie zmienić layout w tym momencie, możemy coś tam wkleić z Facebooka, możemy także dodać kształty, jeśli byśmy coś chcieli na przykład zrobić, prawda? Więc mm, dużo jest takich możliwości, które możemy e, wykorzystać, czy to dodać na przykład przycisk call to action, czy możemy właśnie dodawać jakieś dodatkowe, dodatkowe rzeczy najróżniejsze. Ja w tej chwili wyedytuję ten tekst, no i będziemy się zbliżali tak naprawdę już do końcówki tworzenia tego naszego e-booka. I jeżeli na koniec chcielibyśmy jeszcze dodać tutaj faktycznie jakieś takie dane kontaktowe, żeby to ładnie wyglądało, tak jak ja tutaj miałem w takich trzech kolumnach, czyli faktycznie wtedy przechodzę do a, tego, żeby tu stworzyć takie trzy kolumny. I teraz w każdej kolumnie po prostu co ma być? Czyli ma być um, taki właśnie tekst, czyli ten paragraf, prawda? Czyli sobie paragraf y, przesuwam tutaj.
Ok, no i teraz sobie ustalamy dokładnie ten tekst. Ok, ja to zacząłem budować jako te trzy kolumny, ale już widzę, że to nie będzie fajnie wyglądało, bo tego tekstu mam za dużo, tu mi się nie mieści, nawet jak czcionkę zaczynam już zmniejszać i zmniejszać, to i tak to jest niefajne, więc no w tym momencie ja nie będę stosował tych trzech kolumn. E, zrobimy sobie to po prostu w pojedynczej kolumnie, nawet po to, żeby faktycznie dodać e, wręcz coś takiego, że tu sobie dodamy, e, że to będzie właśnie nagłówek. Ok, ja to sobie napiszę po prostu, że to jest kontakt. I ten nagłówek oczywiście też zmienimy, czyli zastosujemy sobie naszą, nasz font, który już wcześniej mieliśmy. Następnie wyśrodkujemy to, prawda, w ten sposób zostawimy. Ok, to możemy nawet tutaj dodać to, powiedzmy, w ramach jakiejś rameczki. Spróbujmy. Czyli tu byśmy mogli dodać border i dodamy go, powiedzmy, taka ramka. Ok. Aha, on mi tylko poszedł, jeszcze raz sekundkę, zobaczmy, bo ja zrobiłem border tylko na górze. A, border, margin, border. A, czyli tu trzy, tu trzy i tu trzy, prawda? I jeszcze co bym zrobił, to zmieniłbym to, dałbym ten kolor złoty nasz. A, czyli jeśli ja tu mam ten kolor, skopiuję sobie ten kolor, wejdę i tu zmienię go. Ok, i teraz to ma sens. I teraz po prostu po kolei pododawać te wszystkie e, rzeczy.
Ok, ja tu już zmieniłem to w ten sposób. Tu jeszcze dodam a takie, powiedzmy jeszcze sobie podkreślenie na końcu. A, no i myślę, że to w tym momencie już e, mogłoby po prostu zostać, prawda? Bo, ok, za razie zobaczmy w takim razie, jak to w tej chwili wygląda. Czyli e, robię sobie save, oczywiście. A następnie robimy... Aha, tu jeszcze mamy podgląd, więc spróbujmy ten podgląd w takim razie zobaczyć. Tu ten kolor, prawda? Moglibyśmy jakiś zmienić na jakiś inny. O, tak wygląda ok. Aha, tutaj tę, no, tą numerację jeszcze muszę poprawić. Ok, ja poprawiłem te wszystkie rzeczy. Teraz sobie zobaczmy podgląd, jak to w tej chwili będzie wyglądało. Ok, czyli mamy tutaj. Aha, ja bym jeszcze w sumie hmm, chyba sformatował ten tekst do krawędzi, będzie był jeszcze ładniej po prostu. E, bo w tej chwili jest to tak trochę tego typu rzeczy, tak żeby one były po prostu wyrównane. Po prostu najeżdżam na bloki i robię justowanie. Być może jakoś to globalnie można zrobić, ale już nie chce mi się w tej chwili tego szukać. A, wygląda. Więc mamy już ładnie tekst dorównany. Tu jeszcze ważna rzecz, że jak mamy takie końcówki, jakieś W czy cokolwiek, to warto byłoby przerzucić do kolejnej linii po prostu, żeby też nie zostawiać takich właśnie jakieś i i tak dalej, bo to wtedy właśnie też wpływa na to, że no, profesjonalnie formatujemy po prostu tekst. Ok, to ja to szybko też dokończę już. Tu jeśli formatujemy sobie tekst, po prostu szukamy takich właśnie na przykład pojedyncze i. I teraz to robimy w ten sposób, że po prostu klikamy sobie spacją.
I on mi aż przeskoczy, czyli nie robimy backspace'a. I tu po prostu tylko dojeżdżamy do początku tej linii. Prawda? Tak, żeby to w ten sposób um, uzupełnić te, co tam brakują. Mam tutaj W, OK, znowuż najeżdżam, spacja, tak długo trzymam, aż mi przeskoczy. Teraz te nadmiarowe białe pola po prostu usuwam, OK. I tak po kolei sprawdzamy, żeby to właśnie bardzo ładnie wyglądało. Ok, poprawiłem. W takim razie jeszcze raz zobaczmy, jak to wygląda, bo to faktycznie chodzi o to, żeby to e, dobrze, ładnie, schludnie sformatować, e, tak żeby to dobrze wyglądało. Ok. A tutaj to miało być przeniesione na dół. Dobra, to jeszcze takie szybkie właśnie poprawki. Dobra. Ok, po tych wszystkich poprawkach robimy publikowanie i chcemy go po prostu mieć jako P D F, czyli ok, ja zrobię tak, żeby to już nie było długie. I to mi się generuje w tej chwili po prostu, tak? Ok, następnie mogę to pobrać jako P D F i mam e, eleganckiego P D F-a właśnie po to, żeby można było to później gdzieś tam e, właśnie wysyłać. Więc no tak to mniej więcej wygląda i tak też ten program działa. Mam nadzieję, że też Wam się gdzieś tam przyda w Waszych e, działaniach marketingowych. Pozdrawiam, Tomasz, Sztuka Marketingu.